Witam serdecznie Państwa na niecodziennej uroczystości w Urzędzie Miejskim w Giżycku. Spotykamy się dzisiaj po tym, jak we wtorkowy poranek z kanału Łuczańskiego, albo inaczej Giżyckiego, zostały uratowane dwie panie, które znalazły się tam w samochodzie. Przy temperaturze minus jedenastu stopni z natychmiastową pomocą ruszyli czterej panowie. Potem dołączyły jeszcze służby ratownicze. Zostało to też zauważone natychmiast na naszym miejskim monitoringu i również nastąpiło szybkie poinformowanie służb ratowniczych. Szanowni Państwo, w czasach, kiedy mamy mało autorytetów, kiedy mamy mało przykładów do naśladowania, takich bardzo pozytywnych, i kiedy trochę nam się zde- zdewaluowało słowo bohaterstwo, myślę, że w odniesieniu do tych czterech panów możemy śmiało powiedzieć, że są bohaterami, że ich postawa jest naprawdę godna naśladowania. I z tej postawy jesteśmy dumni jako mieszkańcy Giżycka i naszego regionu Warmii i Mazur. Szanowni panowie, dzisiaj w imieniu mieszkańców chciałabym wam gorąco podziękować za to, co zrobiliście. Pan Mateusz Bystrzycki. Panie Mateuszu, otrzyma pan dzisiaj medal pamiątkowy miasta Giżycka za tę postawę, za pańską natychmiastową reakcję, za to, że nie bacząc na nic, natychmiast skoczył pan do wody, żeby ratować dwie panie. Dziękujemy gorąco, panie Mateuszu. Gratuluję jeszcze raz. Proszę Państwa, dodatkowo pan Mateusz Bystrzycki otrzymuje drobny dodatek w postaci nagrody finansowej. Jest pan ratownikiem WOPR-u. Ratownicy WOPR-u nieraz dali przykład bohaterstwa i ofiarności w ratowaniu ludzi na mazurskich jeziorach. Dziękuję za to panu i życzę wszystkiego dobrego w rozwoju kariery zawodowej. Mam nadzieję, że po szkoleniu, które pan ma zamiar teraz odbyć, wróci pan do Giżycka i będzie pan dalej pilnował naszego bezpieczeństwa. A jestem tego pewna.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze raz dziękuję.
Tu jeszcze podziękowania. Chciałabym również gorąco podziękować panu Pawłowi Zaborze. Pan Paweł Zabora jako drugi wskoczył do wody po to, żeby uratować dwie panie. Dziękujemy, panie Pawle, i życzymy wszystkiego dobrego. Dziękujemy za tą bohaterską postawę, że nie miał pan żadnych wątpliwości, będąc w trakcie pracy. Pan po prostu wyskoczył z pracy, uratował dwie panie i wrócił z powrotem do pracy. Pan Paweł otrzymuje również nagrodę finansową. Pan Sylwester Jabłoński wraz z panem Andrzejem Konopką pozostali na brzegu, ale rzucali liny, podawali te liny, ciągnęli te osoby, które znajdowały się w wodzie i dzięki temu akcja przebiegła bardzo sprawnie. Wszyscy natychmiast znaleźli się na brzegu. Bardzo dziękujemy panie Sylwestrze. Pan Sylwester Jabłoński otrzymuje również nagrodę finansową. Pan Andrzej Konopko, podobnie panie Andrzeju, we dwóch też wyskoczyliście z pracy, ponieważ trwają prace nad kanałem przy modernizacji Zamku Krzyżackiego i dzięki temu, dzięki waszej szybkiej reakcji można było te dwie panie uratować. Dziękuję bardzo. Jeszcze dodam, proszę Państwa, że y, trzej panowie otrzymają medale na sesji Rady Miejskiej. Pan Mateusz otrzymał dzisiaj medal, ponieważ wyjeżdża pilnie, już rozpoczynając pracę, więc dlatego sesja Rady Miejskiej odbędzie się w poniedziałek o godzinie szesnastej i tam nastąpi uroczyste wręczenie medali. Jest z nami pani przewodnicząca Rady Miejskiej i razem w imieniu radnych wręczymy medale na sesji. Szanowni Państwo, chciałabym przy tej okazji podziękować wszystkim innym osobom, które wzięły udział w tej akcji. O tym, że coś się stało, że wydarzył się wypadek, natychmiast powiadomił służby pan Maciej Góralski, który właśnie pracował na moście. Dziękuję bardzo, panie Macieju.
Dziękuję serdecznie strażakom, zawsze są niezawodni. Dziękuję bardzo za to, że natychmiast przyjechali i pomogli wyciągnąć samochód z wody. Dziękuję bardzo. Dziękuję Ochotniczej Straży Pożarnej w Spytkowie, która również przybyła natychmiast na miejsce. Dziękuję bardzo naszemu Centrum Zarządzania Kryzysowego. Natychmiast na monitorach dyżurny zauważył zdarzenie i powiadomił stosowne służby. Dziękuję bardzo. Dziękuję również Straży Miejskiej, która była obecna przy tym zdarzeniu. Tuż po, natychmiast zareagowała i również pomagała w akcji. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, jeszcze raz chciałabym wszystkim y, osobom, które brały udział w akcji ratowniczej, gorąco podziękować. Myślę, że dzisiaj nie potrzeba wielkich słów i gestów. Dzisiaj potrzeba po prostu postawy obywatelskiej. I za tę postawę jeszcze raz w imieniu wszystkich mieszkańców gorąco dziękuję panowie. Dziękuję bardzo. Zapraszam wszystkich do sali sąsiedniej.